Dzisiaj widziałem białą tęczę, była totalnie niesamowita. Posłuchajcie tego. Pewnie, że od kilku tygodni żegluję w Arktyce. Jak tylko mam możliwość, to robię z tej podróży dla Was relacje. Swoją drogą jest druga w nocy, piękne światło, a ja stoję na lodowcu. Chociaż krążymy tutaj po Arktyce, bo nie, no nie jestem sam, w tej we wte, na przykład odwiedzając polskie bazy badawcze, od początku chcieliśmy popłynąć jeszcze dalej niż sięga sam Spitsbergen, na północ. Dzisiaj przekroczyliśmy osiemdziesiąty stopień szerokości północnej, no i przywitała nas piękna biała tęcza. Co to takiego? To białe, choć miałem wrażenie, że w niektórych miejscach lekko kolorowe łuki świetlne, które pojawiają się we mgle, są szersze od łuku tęczy takiej kolorowej, ale są bardzo wyraźnie widoczne. Przy czym mgła nie może słońca przysłaniać, tylko promienie słońca muszą mgłę oświetlać. W pewnym sensie zjawisko białej tęczy powstaje, gdy silne światło pada na ścianę gęstej mgły, tak w największym skrócie. Patrząc na tęczę, na tą białą tęczę słońce mamy za plecami. Zjawisko występuje, gdy promienie świetlne padają pod odpowiednim, dość w sumie niewielkim kątem. Dlaczego ta tęcza była biała? W rzeczywistości taka no nie do końca była, bo jak powiedziałem, tam było widać trochę barwy. Nie była też kolorowa, tak jak tęcze, które znamy. To, jak wyraźnie widać kolory, zależy od wielkości kropel wody, przez które promienie przechodzą. Im mniejsze krople, tym bardziej bieg promieni odstaje, w największym skrócie, od zasad optyki geometrycznej. To jednak nie jest też tak, że kolorów tam nie ma, jak powiedziałem. W rzeczywistości są blade, takie pastelowe. Nie dochodzi do wyraźnej separacji promieni o różnych długościach, czyli kolorach. Idealnie biała tęcza powstaje, gdy kropelki mają wielkość około jednej tysięcznej części milimetra, czyli na takich powstaje, których na jednym milimetrze, małym milimetrze zmieściłoby się około tysiąca. Ja nigdy wcześniej białej tęczy nie widziałem. Dzisiaj to było po raz pierwszy. Złożyło się to z podróżą na bardzo, bardzo daleką północ. Teraz powolutku, powolutku już będę wracał bardziej na południe, a teraz stoję na lodowcu, który jest na samiutkim szczycie, na samej północy Spitsbergenu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.